And it seems like all is dying and would leave the world to mourn. In the distance hear her laughter. It's the last unicorn.
Na scenie pojawili się soliści śpiewający. Jak zawsze jest taka możliwość, by na eliminację przesłać płytę z nagraniem własnego wykonania piosenki lub pojawić się na eliminacjach w chrzanowskim moksir. Z tej drugiej ewentualności korzysta wielu śpiewaków, zwłaszcza z terenu powiatu chrzanowskiego, choć nie tylko. W tym roku na eliminację przyjechali także goście ze Skawiny, Bulowic, Sosnowca czy Kuźni Raciborskiej. Wszyscy poddali się surowej ocenie jury, które wysłuchało ponad 30 chętnych do zaprezentowania swoich umiejętności wokalnych. Można było posłuchać wielu znanych przebojów muzyki popularnej, ale także poetyckiej czy przebojów puszczanych przez rozgłośnie radiowe.
My hometown, ooh, the people I made, all the wonders of my world, all the wonders of my world, all the wonders of this world.
Najlepsi już w kwietniu zaprezentują się podczas finału festiwalu. Oceniać ich będzie dostojne jury, które także wspiera Radą Młodych Ludzi.
Na finale wiemy na pewno, że będzie prezentację oceniał Janusz Szrom, tak jak co roku jest to nasz juror, który poprowadzi również warsztaty. Będzie jurorem także Jerzy Ziegler, który jest z nami od początku i zna wszystkich tych wokalistów. My obserwujemy te osoby już od 10 lat, bo niektórzy z nich są z nami tak naprawdę od zawsze, mówiąc krótko, od początku festiwalu, więc też obserwujemy, jak oni się zmieniają, jak sięgają po bogatszy repertuar, jak rozwijają swój warsztat, jak też uczą się na tych warsztatach i na tych festiwalach, jak być coraz lepszym wokalnie. Także to nas bardzo cieszy. No i to mamy taki wgląd jakby w te lata ubiegłe, w to jak te dzieci śpiewały. No i trzecia osoba najprawdopodobniej to będzie z Krakowa pani Anna Kawiak. Ona jest kompozytorką, aranżerką.
Tegoroczny finał Chrzanowskiej Lokomotywy będzie miał wyjątkowy jubileuszowy charakter. Ta niezwykła impreza, będąca świętem tańca i piosenki, organizowana jest już po raz 10. Rozpocznie się 17 kwietnia właśnie od prezentacji finalistów w zakresie piosenki. Następnego dnia, 18 kwietnia w sobotę, do Chrzanowa zjadą tancerze. W tym roku organizatorzy wzbogacili program tańców nowoczesnych o osobne kategorie street dance i break dance. Na ten dzień zaplanowano coś jeszcze.
Imprezą towarzyszącą Chrzanowskiej Lokomotywie w tym roku będzie bieg na odcinku 5 km, ponieważ patronem festiwalu tegorocznego jest ultramaratończyk, niepełnosprawny biegacz Dariusz Strychalski. Zorganizowaliśmy dla miłośników biegu, jakby żeby pokazać, że bieganie może być fajne i że to może być fajna pasja życiowa. Zaprosiliśmy go tutaj do siebie, on przyjeżdża na te 3 dni i pobiegnie razem z wszystkimi chrzanowianinami, którzy będą mieli Ochotę i okazję wziąć udział w tym biegu. Parkrun, Chrzanowska Lokomotywa Artystyczna.
Z kolei 19 kwietnia to gratka dla wszystkich wielbicieli tańca towarzyskiego, bo to on zdominuje ostatni dzień festiwalu.
Będzie bardzo kolorowo, bardzo barwnie i myślę, że bardzo jubileuszowo, bo z tym jubileuszem związanych będzie na pewno jeszcze kilka niespodzianek, ale tego na razie jeszcze nie zdradzę.
Warto więc w tym terminie zarezerwować sobie czas.